Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. I dzisiaj ze mną są trzy moje kochane dziewczyny. Od lewej strony Paulinka, Natalka i Zosia. E, moi kochani, dzisiaj będziemy otwierać e, Super Thingsy całego e, boksa. Dużo, dużo saszetek. Dziewczyny, wysypcie wszystkie saszetki na podłogę. Wszystko, wszystko, co jest w środku, wysypujecie.
Oj, oj.
Ok. I co macie? Czy jeszcze coś tam jest? Pusto? Pusto. Ok, moi kochani. W sumie zaraz tutaj zerknę, ile jest saszetek w środku. Chyba około pięćdziesięciu. Tak, pięćdziesiąt paczuszek. Dziewczyny będą na zmianę otwierać i szukamy najrzadszej figurki, czyli Neon Blast Ultra Rare. Także zaczynamy od Zosi, lecimy. Pierwsza saszetka. Zosia, co tam trafiasz? Pokaż tutaj bliżej.
Lodówkę.
Niżej, niżej. I co by to było? Co? Co myślicie, dziewczyny? Co to przypomina? Jaka to jest figurka?
Lodówkę. Lodówkę.
Lodówkę?
Tak.
Dobrze, może to jest lodówka. Ok. Teraz Natalka. No. Tam masz, Natalko, takie miejsce, gdzie no, można oderwać z boku.
Nie.
Paulinka ci pokaże.
Tak.
O. I niżej, niżej. Co wam to przypomina? Co to będzie?
Mi taka liczniówka do liczenia.
Co?
Mi kasę.
Jakaś kasa fiskalna chyba, co? Albo budzik. Bo tutaj jest no, yy, godzina ósma, z tego co widzę. Dobra, czyli mamy dwie figurki. Papierki na bok dawajcie, żeby nie przeszkadzały. Teraz Paulinka.
Tu damy.
No, wybieraj, Paulinko, saszetkę.
Tu. Prezent.
Prezent. Super. Zielony prezent. Do tyłu i lecimy z powrotem do Zosi.
Tu się...
Teraz Zosia.
Mm, piec jakiś taki.
Jakiś piec. No, taki starodawny piec do robienia pizzy.
Piec do robienia pizzy. Tu mam różowy.
No, teraz Natala. Bierz tam jedną saszetkę i otwieraj.
Znalazłaś już to miejsce, gdzie się otwiera. Masz. Super. No i co trafiła?
Nożyczki.
Nożyczki, tak? Super. Ok.
To będę sobie.
No, teraz Paulinka.
Ma.
I co tam jest? Też coś...
Lodówka zielona.
A, czyli ma, mamy dwa te same, tylko w różnych kolorach, bo to zawsze oczywiście było w dwóch kolorach.
Otwiera się. A rzeczywiście, jednak się otwiera.
Super. Pokaż. O, widzicie?
O, zobaczcie. O!
No, lodówka się otwiera. Ok. Zosia, teraz lecisz trzecią saszetkę.
Mm, taką. Spadła mi do gustu. Mm.
No ciekawe, czy trafimy tego Neon Blasta. Co to tam jest?
Banana.
Jakiś banana.
B A N A.
Jakiś banan. Ok.
Banana.
Dobra, teraz Natalka. I co tam Natala trafiła?
Taki konik.
Konik. No, coś podobnego, ale to raczej konik nie jest. Jak myślicie, co to by było? Co? Co by to było?
Ja myślę, że piniata.
Co by to było?
Piniata.
Piniata?
Mhm. Ze, ze cukierki tam w środku są i ten młotkiem jest.
No dobra, może takie coś to jest. Dobra.
Banany na
Paulinka, teraz ty. Losuj tam którąś saszetkę.
Kolejny chyba prezent. Mhm. Tak.
No, to nie jest ta sama figurka. Albo, aha, tu u ciebie, popatrz, to trafiłaś dwie figurki z prezentem w dwóch kolorach.
Ale
Okej, super. Zosia, teraz ty.
Szukaj, szukaj. Otwieramy. Macek.
I co to będzie? Chyba toster, super.
Tosty. Tosty.
Zosia trafiła toster. Teraz Natalka.
Truskawka.
Co tam masz?
Nie, nie, nie. Jabłuszko.
Jabłuszko, o widzisz, super. Piękne czerwone jabłuszko, trzymaj. No, Paulinka.
Pierwsza z góry.
Pierwsza z góry.
Brawo taki.
Napój.
Napój.
Brawo.
No, napój. No jak na razie żeśmy nie trafili jeszcze ani jednej srebrnej, ani złotej, czyli jedne z tych rzadszych. No już nie mówię o Neon Blaście. Dobra, teraz ty, Zosia.
Ja. Dobrze, otwieramy i ja trafiłam jabłuszko.
Też jabłko, tylko w drugim kolorze. Super. Czerwone i zielone. Okej, teraz ty, Natalka. No, bierz saszetkę. I co tam trafiłaś fajnego? Coś żółtego.
Cukierek.
Cukierek. O, widzisz. Taki zapaka- zapakowany cukiereczek. Ok, teraz ty, Pańko.
Lo, lód.
Loda trafiliśmy. Ok. Zosia, teraz ty.
To ja otwieram to.
Coś zielonego.
I ja mam czekoladę.
Czekolada. No, pokażę tak bliżej. Ugryziona czekolada.
Kakao.
Natala, teraz ty. Co tam trafi Natalka? Coś różowego. Co by to było? Pokaż.
Linka taka może.
Co by to było? Jakaś taka guma chyba zwijana, co?
Albo do życia guma taka.
Do rzucia, no.
Albo rozpuszczalna.
Chyba coś takiego. Dobra.
Bo ja jem rozpuszczalną.
Teraz Paulinka, teraz ty. I, i co tam jest?
Dam coś niebieskiego. Pomarańcza.
Pomarańcza.
Albo piłka. Pomarańcza.
Pomarańcza chyba. Okej. Zosia, teraz twoja kolej. Ło, coś wypadło.
Uuu, sam. Śmietnik.
Śmietnik? Pokaż, co to za śmietnik? No. Natalka. No co ty tak rozrzucasz to wszystko? I jaką trafiła Natalka figurkę? Coś zielono-żółtego. Co to masz?
Banan. Nie. Banan. Nie, nie wiem.
No chyba banan, tylko że w kolorze zielonym.
To jest mas banana? Ej, mam napisane.
Paulinka, teraz ty. No, tylko że w innym kolorze. Teraz ty, Paulinko, no. No, to jest wyciskacz do cytryn.
Pokaż. Albo pomarańcz, albo Pokaż, pokaż.
Nie, nie, to jest wyciskacz do cytryn.
Mogę dotknąć?
No, Zosiu, teraz ty.
Ja chcę dotknąć. Mogę polna.
Coś czerwonego. A, druga czekolada.
Czekolada.
Widzisz? Masz dwa rodzaje tych czekolad. Super. Czerwona i zielona. Dobra, teraz Natala. Co tam Natalka trafiła?
Błyskawice.
To jest chyba ten najrzadszy, czy nie? I muszę jeszcze raz zerknąć, bo sam teraz sam teraz jestem, nie?
Nie, to nie jest. To jest ten.
Pokaż.
To jest majo.
Majonez? Nie, czyli to nie jest.
Majo. Musztarda.
Czyli to nie jest ten najrzadszy, bo ten musi mieć tej błyskawicy. Okej. No bliziutko było, ale to nie ta figurka. No Paulinka, teraz ty. Ciągle nie mamy ani jednej srebrnej, ani złotej.
A może są więcej jest takich? Albo są gdzieś pomieszane.
No jeszcze mamy troszeczkę saszetek.
Frytki? Czy co to jest?
No jakieś
Paróweczki takie. Paróweczki czy chipsy?
jakieś coś do jedzenia w każdym bądź razie.
Albo płatki z mlekiem.
Dobra. Zosia, teraz ty.
Co masz? Jakąś
Jest, pierwsza złota.
pieprza.
No, mamy złotego w końcu. E, trzymaj. I zaraz sprawdzimy, jak się nazywa ta złota. Tutaj wszystko jest wyszczególnione, czyli to jest druga ta najrzadsza. Jazz Flash. To jest ta figurka, którą... A nie, tu obok. Heavy Reef. Czyli to trafiła Zosia. Ok, szukamy kolejnych rzadkich.
Nie.
No, Paulinka. No, Paulinka, Natalka. Już mi się myli. Same dziewczyny, no, już mi się mylą wasze imiona.
Słowa. Paulina to Zosia.
Tak. A co tam Natala trafia? Coś niebieskiego.
Eee,
Odwróć. Rękawica bokserska?
nie.
Odwróć. Czy rol...
Rogalik.
Rogalik? A, rogalik.
Ale niebieski.
No i tutaj boksuje rogalik. No, Paulinka teraz.
Coraz więcej mamy.
No coraz więcej. pięćdziesiąt jest figurek.
Coraz blisko musi. Coraz blisko, coraz blisko.
Coraz bliżej. Co tam masz? Poduszkę?
Poduszka.
Poduszka, super.
Pokaż.
Fioletowa poduszka.
Wow.
Zosia.
Dwa są takie złote.
Dwa złote są do trafienia, no.
Jeden z kuleczkami, a jeden
No też.
A Zosia ma notes.
no też.
Ok. Natalka? Umiesz?
No i pierwsza srebrna. Co to jest?
Kręgle.
No, to jest z kręgli. Jak to się nazywa? Wiecie? Bo mi wyleciało z głowy. Hmm. W to, co się trafia kulą. No. <laughs> Dobra, Paulinka.
Tak. Zobacz, Zosia. Fajne.
Parę razy byłem na kręgach, ale wyleciało mi z głowy, jak się to profesjonalnie nazywa.
Tu dam sobie takie Zosia.
No, Paulinko, losuj.
Takie Zosia.
No dobrze, to jest kręgiel.
Nie.
No przecież kula to jest to, co zbijasz kręgle.
I co tam Paulinka trafiła? Coś niebieskiego. Kubek z jednej strony trzyma, no pokaż.
Pasta.
A no, pasta do zębów.
Pasta, bo jest... A ja mam, a, a ja mam białą, czerwoną, niebieską.
Zosia. Taką masz pastę.
Tak, tararara.
I co tam trafiła Zosia? Coś czerwonego.
Tort.
Torcik.
Tak.
Torcik urodzinowy. Super. Natalka. Co tam masz zielonego coś?
Pizzę.
Pizzę pokaż. Pizza, pizza. No super, pizzę trafiła.
Ona ty, ona ty też masz pizzę, bo ja mam taką.
Teraz ty, Paulinko. No.
Kredka.
Kredka.
Tak.
No to pokaż ją tutaj. Kredka albo ołówek.
Fioletowa. Różowa. Fioletowa.
Dobra. Zosia. No coraz mniej, coraz mniej tych saszetek mamy tutaj.
Weź to, weź to, weź to. Mo, może.
Gdzieś koło piętnastu zostało już tylko. Ale jak na razie nie ma tej najrzadszej.
Kolejny torcik.
Torcik, czyli masz komplecik.
Dwa torciki.
Zosia dużo kompletów trafia, jak widać. Wcześniej trafiła dwie czekolady, nie?
Tak. A ja trafiłam dwa prezenty.
Natalka teraz. No. Ty też trafiłaś dwa prezenty w dwóch kolorach.
A ja wezmę tak.
No, masz? A jak nie, to ci niech otworzy Paulinka albo Zosia.
Daj, pomogę. Ej. Są takie zalety, sobie z tymi tymi
O, widzisz. Udało się. I co tam jest? Coś fioletowego.
Co?
A, to jest chyba bila z bilarda, jak się nie mylę, tak? Pokaż.
Kulka jakaś. To trzeba dać to, bo mi się robi coraz więcej.
Coraz więcej ci się robi, no. Każdej się z was robi coraz więcej, no. Teraz Paulina.
Bez naśladkowa.
Ja tu posprzątam trochę.
Na razie nie sprzątaj, bo jeszcze nagrywamy.
Ja to tylko truskawka.
Truskawka, no.
No.
Okej, teraz Zosia.
Jeśli znowu będzie powtórka, to ja nie wiem.
No na razie nie ma żadnej powtórki, bo się jeszcze ani jedna figurka nie powtórzyła.
Znaczy no powtórki nie mam, ale...
Mamy w dwóch kolorach, ale to nie jest to samo.
No to, to, to.
Co tutaj masz? Co tutaj masz? Klucz.
Wodę z kluczem.
No.
No wiesz.
Zosia, albo Natalka teraz.
Natalka.
No widzisz. I co tam masz? Co? Pokaż tutaj bliżej. A, szczotka.
Szczotka do zębów.
Szczotkę do zębów Zosia. Albo Zosia, Natalka trafiła.
Ej, poczekaj, nalej tu pastę. Ja wystaruję zęby coś.
Dobra. No, dziewczyny już tutaj szorują. Dobra, Paulinka, teraz ty.
Ja mam szczotkę do zębów.
Nie no, nie umiem tego cały czas trafić. To nie.
No, pokaż, co tam masz. A to już coś podobnego gdzieś ktoś trafił.
To piniata.
Kto to miał?
Ja.
Zosia.
Zo- Nie, Natalka.
A nie, Natala.
Natalia.
Postaw tutaj koło.
Prawie.
No, bo są dwa różne kolory, super. No, czyli też jest komplecik. Okej, Zosia, twoja kolej. No, już chyba z dziesięć, więcej już tutaj nie ma.
Ej.
I jest ta druga.
To samo co Natalia. Ja mam takie, ale mam
Ja.
O, popatrzcie.
zielone.
Okej. Teraz Natalka.
Dobra, tylko poczekaj. Mm.
No, Natala.
Oj, proszę sobie.
I co tam trafiła Natalka? Coś pomarańczowego.
Picie.
Picie.
A jak Paulinka.
No, tylko że ona w innym kolorze, tak jest.
I inny ten.
Dobra.
Inny.
Paulinko, teraz ty. I co tam masz? Coś zielonego.
Plecak.
Mhm. Zamykany plecak na zamek. Zosia. Czy trafimy najrzadszą figurkę, czy nie?
Chyba nie.
Chyba nie.
Hot doga.
Zosia trafiła hot doga tak z parówką.
Parówką.
Natalka, co tam masz? Pokaż.
Pączek.
Pączek. Jakiegoś donata, tak? Trafiłaś. Okej. Paulinka. Ostatnie sześć saszetek.
Jeden, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć.
No i co tam masz?
Pięć zostało.
Ser.
Pięć zostało wujek.
Ser. Serek. No. Teraz Zosia.
Robią się cztery.
Może być nie.
Ja bym...
Nie, truskawka.
Truskaweczka. Zielona truskawka. Natalka.
To będzie tam tak.
I żeby było później sprawiedliwie, bo jedna by z Was nie miała, to ja ostatnie dwa otworzę. Super, jest srebrna figurka. Nie wiem, co to jest.
Kula do kręgli.
Kula do kręgu. A no, racja. Są trzy miejsca na paluszki.
Zobacz, gul gul.
No i teraz, Paulinko, jeszcze ty którąś, a dwa, dwie ostatnie saszetki dla mnie.
Trzy.
No dobra, to po jednej, bo Martusia też tutaj obok siedzi.
A dla nas?
To
Ja też chciałam.
wy już pootwierałyście za tyle. Teraz dwie ostatnie dla nas zostaną.
Czekaj.
O, jest srebrna.
Ja wygrałam. Ja wygrałam trochę.
Super.
Ja wygrałam, bo mam tyle dwa.
To teraz Martusia tutaj otworzy.
Obojętnie, tak? Sobie mam wybrać?
Obojętnie bierz którąś.
A, to, dobra.
No i zaraz zobaczymy, co, co tutaj będzie. Coś pomarańczowego, jakaś kanapeczka.
Kanapka dla nas.
Tam, ej mamo, to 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 spać.
Bułka.
Super. No i została moja.
No i wujek.
Gdzie tutaj jest ten, ten do otworzenia?
Jak ja wiem.
To ja ci otworzę. <laughs>
Ej, wujek.
No i co? Czyżbym ja trafił tą najrzadszą? Nie.
Nie ma.
I mamy cukierka zielonego.
Ej!
Tak więc, moi drodzy, no niestety nie trafiliśmy ani drugiego złotego, ani tej najrzadszej. Dajcie wszystkie figurki tutaj na środek.
Ale jest.
Jest jedna złota, kilka srebrnych. No daj, Zosiu, tutaj.
Ja sobie już jem.
Tak więc, moi drodzy, będziemy się z dziewczynami żegnać. Tyle fajnych, różnych kolorowych figurek Super Thingsów nam wpadło. Tak więc dziękujemy za oglądanie. Jeżeli filmik się podobał, to łapki w górę. Pozdrawiamy Was. Trzymajcie się i cześć Wam. Pa, pa. No, dziewczyny tutaj machają. Czołem.